Cześć, witamy Was serdecznie. Dziś zapraszamy na filmik Perfekcyjna Pani Domu, czyli tag domowy.
Cześć!
I filmik zobaczyłyśmy u Call Me Blondie, ale pojawił się on na wielu kanałach.
No i przechodzimy do rzeczy. Zadaję pytanie, najpierw Kamisia odpowiada, później ja. Pierwsze pytanie. Dwa obowiązki domowe, które lubisz robić w domu.
Lubię bardzo organizować i wymyślać jakieś fajne systemy organizacyjne w domu. I taki drugą rzecz, którą lubię robić, to jest zajmowanie się kwiatami.
Ja powiem aż trzy rzeczy, więc pierwszą rzeczą, którą po prostu uwielbiam, to jest układanie rzeczy. Wszystko ma swoje miejsce. Też mam właśnie jakiś system na to, że leki do leków, skarpety do skarpet, kosmetyki do kosmetyków. No i też nienawidzę, gdy ktoś później mi nie odkłada rzeczy na miejsce, po prostu dostaję szału. Drugą rzeczą jest pranie. Bardzo lubię robić pranie. No i trzecią lubię też wyjmować rzeczy ze zmywarki, polerować i tak. Kolejne pytanie. Dwa obowiązki domowych, których nie lubisz robić w domu.
A ja bardzo nie lubię zmywać ręcznie, po prostu nie wyobrażam sobie życia bez zmywarki. Czasami są takie okresy, jak byłyśmy u babci czy gdzieś, że właśnie nie było tej zmywarki, to po prostu jedyne, o czym marzyłam, to o zmywarce. I kolejna rzecz, nie lubię mycia podłogi. Mogę odkurzać, ale nie lubię mycia wodą.
Więc tak jakby moje dwie rzeczy mogę już <laughs> zawrzeć w tym. Nienawidzę myć podłogi, nienawidzę odkurzać. Po prostu no nienawidzę. I trzecie pytanie. Czy lubisz gotować? Jeśli tak, jaka jest Twoja popisowa potrawa?
O Jezu, uwielbiam gotować, uwielbiam zapraszać ludzi, uwielbiam podawać nowe dania, taką mi to sprawia przyjemność naprawdę, jeżeli wszyscy próbują nowych dań. A popisowym daniem, wszyscy się o to pytają, to są, jedna jest śmieszna dosyć, bo to jest jajecznica, a
Ale nie taka zwykła jajecznica, ona ma odpowiednie zioła do tego i zawsze nawet Szymek do niej mówi, że czy kiedy mu zrobi znowu jajeczko.
tak, więc to jest taki mój przebój i oprócz tego jest takie danie, ja zawsze Polskę właśnie trochę reprezentuję tym daniem, to jest taki prawdziwy gulasz.
Gulasz to bardziej węgierskie jest chyba danie.
No trochę tak, ale ja zawsze mówię, że to jest gulasz polonez, mówię, że to polski gulasz przeze mnie wymyślony, bo to nie jest taki oryginalna właśnie receptura.
Aha. No dobra. Ja też bardzo lubię gotować. Ja mam, jeśli chodzi o popisowe danie, ja mam taką bardzo niezwykłą funkcję, że z niczego potrafię zrobić coś. Po prostu nie ma nic w lodówce i nagle ja coś do czegoś skleję, jakiś nowy smak. Czasem mi te smaki też potrafią nie wyjść i wtedy zostaje to jedzenie dla naszego przyjaciela rodziny Wojtka. On po prostu, słuchajcie, danie po prostu zwalę do, no niesamowicie, że Szymon, bo u nas się w rodzinie i w ogóle wśród znajomych wystawia ocenę za danie. No i na przykład Szymon mi wystawi dwóje i nie chce tego zjeść, ja to zamrożę, przyjedzie Wojtek, bo on mieszka właśnie raz we Francji, raz w Polsce, przyjedzie, zje i jeszcze mi czwórkę z plusem postawi, więc po prostu wszystkie takie nieudane czekają na Wojtka, ale z udanych to i jakieś kremy, i takie bardzo dania zdrowe, No nie wiem, po prostu potrafię czy jakieś makarony, czy jakąś zupę, czy coś, potrafię z niczego zrobić coś. Kolejna rzecz. Podziel się dwoma trikami a'la perfekcyjna pani domu.
To znaczy sposób na polerowanie, czyli woda gorąca z octem i z odrobiną cytryny. Naprawdę przepięknie wypolerujecie szkło, będzie wyglądać jak w restauracji. I drugim takim sposobem jest to po prostu wybielanie za pomocą sody oczyszczonej, w taki sposób naszych babci.
Ja mam taki sposób, który może nie każdy zna, ale dużo osób, szczególnie pewnie matek, zna. Zamiast malować białą ścianę, jak jest bardzo pobrudzona, wystarczy ją po prostu umyć wodą z mydłem. No dużo osób od razu, jak jest brudna ściana, to ją maluje, a właśnie to jest taki system, że można fajnie sobie odświeżyć białe ściany, no w sumie kolorowe <laughs> też, przy tutaj małym wkładzie swoim fizycznym. A drugi...
Ja Ci może jeszcze przeszkodzę, bo ostatnim fajnym sposobem, którą Łucja zastosowała, cień do powiek.
A cień do powiek. Na kolorową ścianę.
Zrobiła nam się, malowałyśmy naokoło drzwi, no i naokoło tych drzwi była taki niebieski kolor farby, której już nie mamy.
Niebieska ściana. Mhm.
No i problem, bo odkleiłyśmy taką taśmę zabezpieczającą, a tutaj kawałeczki takie nam odpadły. Co zrobić? No bo też nie, jak dopasować tą farbę, jak nie wiemy jaka.
A to nie były takie duże kawałki, więc na tyle, żeby to po prostu zamaskować, więc wzięłam cień do powiek i <laughs> cieniem do powiek tutaj to wykonałam.
Odrobinka, no.
No to może być drugi sposób, bo jakoś tak teraz nie widzę. Nie wiem, no na przykład, że też właśnie octem odrdzewiam te, Boże, baterie. No ale to nie wiem, czy to tak, no taki popularny pomysł.
Ale to jest fajny, fajny, prosty sposób.
Dobra, kolejny, wymień dwóch ulubieńców domu.
Nie wiem, w jakim sensie tutaj właśnie jest to pytanie.
No może jakichś sprzętów takich, nie?
A, sprzęt, no to ukochane...
Sprzętów albo ścierek, albo może jakiś produkt do zmywania, czyszczenia.
Nie, u mnie to będzie na pewno sprzęt i jest to, w tym momencie jest to zmywarka i lodówka olbrzymia amerykańska, taka, o której za całe życie marzyłam, ale w przyszłości na pewno to będzie właśnie, marzy mi się coś w stylu iRobot Roomba.
No, ja na razie tak mamę nazywam, jak czasem przyjdzie i nie da się jej odgonić. To mama jest <laughs> robot robiła.
Także marzy mi się ten sprzęcik, ale jeszcze czekam, bo tak mówię, a może za parę miesięcy jeszcze coś fajnego technologicznie lepszego wejdzie na rynek, bo takie jednak do czyszczenia tymi robotami cały czas, tak jak oglądałam testy, to jest na 90 parę procent, a ja bym wolała już na te 100, żeby czyściło.
U mnie, jeśli chodzi o takich ulubieńców w domu, no to są produkty, teraz w Biedronce były te produkty bio do czyszczenia mieszkania. No i też jest ważne, żeby właśnie tą chemią się nie ładować w stylu no, takich popularnych marek do sprzątania i my to tutaj o skórę dbamy o wszystko, a tu pryskamy, prawda, tymi detergentami i tak wszystko nam idzie, paruje i wdychamy i tak dalej, więc ogólnie produkty bio, produkty do czyszczenia takie lub samodzielnie robione, może nawet myślę, że to jest pomysł na nową serię filmików, jak zrobić samemu I będzie to u nas na kanale, jak zrobić produkty właśnie różne do czyszczenia w domu.
Tak.
Myślę, że Wam się to spodoba, mam nadzieję. Dajcie znać, co myślicie o tym w komentarzu. No i drugim ulubieńcem, to tak jak Ty powiedziałaś, nie będę oryginalna, zmywarka. Ja kiedyś właśnie wcześniej z Szymkiem mieszkaliśmy, no co prawda mieszkanie może było taki apartament super, naprawdę super w centrum miasta, tak dalej, z wielkim tarasem, tak dalej, ale nie było tam zmywarki. Więc to po prostu nawet najlepsze mieszkanie bez zmywarki, to lepiej mieszkać w klitce i mieć naprawdę fajną zmywarkę niż jej nie mieć. To zmienia życie, po prostu cały czas siedziałam przy garnkach i zmywałam, a tak to czekam, aż się zbierze.
Ja też uważam, że lepiej nawet zostawić.
No, zmywarka to jest coś jeszcze, my też z domu wyniosłyśmy, bo u nas w domu się nie zmywało, tylko była zmywarka, więc też inaczej jesteśmy przyzwyczajone do tego.
Tak.
Mieszkanie czy dom?
No ja teraz mieszkam w domu i bardzo dobrze mi się mieszka w domu, tyle że ja jestem typowo taką, jak to się nazywa, bardziej miastowa dziewczyna, czyli wszędzie sobie poradziłam i nie wyobrażałam sobie takiego życia wśród ludzi, których znam, że jest mało tych domów i takie jest, wszyscy się znają, więc nie wyobrażałam sobie właśnie takiego życia. Ale teraz się przyzwyczaiłam, jest dużo więcej roboty, ale jestem oczarowana tym życiem.
Ja natomiast nie chciałabym mieszkać w domu. <laughs> Sorry. W mieszkaniu też nie, bo teraz mieszkam w mieszkaniu. Ja najbardziej jakieś takie apartamenty, po prostu wielkie apartamenty, przestrzenie takie nowoczesne. Najlepiej właśnie gdzieś w centrum, gdzie jest dużo ludzi, gdzie cały czas coś się dzieje. Może tak w Warszawie to wiecie, to jednak w porównaniu z innymi metropoliami to nie jest to miasto, bardziej jakiś Nowy Jork, coś takiego. <laughs> Dobra. Dalej, kto prowadzi budżet domowy?
A u mnie to jest tak, że po prostu ciężkie pytanie, ale to jest tak jakby, no ja zapatruję dom, co potrzeba, no ale jak nie ja, no to mój partner. Więc tak, no można powiedzieć, budżet domowy, no ile wydam, tyle będzie.
Ale to chodzi o budżet.
<laughs> Co mam tu dużo mówić.
Więc ja na pytanie, kto prowadzi budżet domowy, odpowiadam partner. Chociaż w sumie tak to też jest połowicznie. Pedantka czy bałaganiarz?
Pedantka.
Pedantka też.
Umiem teraz na przykład, jak nie mam je w domu, zadzwonić i kazać pokazać na Skype'ie cały dom, w jakim on jest stanie i jak każde pomieszczenie jest, bo tak jestem ciekawa, jak to wygląda i cały czas się boję, że jest nie tak, jakbym chciała, więc mam trochę świra na tym punkcie.
Ja natomiast, mój partner mówi właśnie, że ja mam nerwicę natręstw, bo tak się strasznie denerwuję, jak coś jest nieodłożone na miejsce, albo jak ledwo co posprzątam, jego koszule są tak idealnie kolorami poukładane, no i on nagle jakąś weźmie koszulę i to wszystko porozwala, no to ja dostaję po prostu szału, że aż do tego stopnia to ten pedantyzm się przejawia, że nawet czasem jakaś taka no mała sprzeczka jest o to. Jak wyglądałby Twój wymarzony dom?
O, wymarzony dom to po prostu takie, żeby było po prostu ciepło domowe, żeby przyjeżdżali ludzie, żeby coś się w nim działo, żeby nie był po prostu pusty i smutny.
A mój wymarzony dom to tak jak właśnie mówiłam, w jakiejś takiej super, super metropolii, na ostatnim piętrze wielki taki apartament, bardzo nowocześnie urządzony, żeby miał okna od samej ziemi, po prostu sufit, takie wielkie, wielkie, wielkie okna, żebym widziała wszystko, całe miasto z takim widokiem i żeby to było po prostu bardzo duża przestrzeń. No, taki jest mój wymarzony dom, a raczej wymarzony apartament, bo o domu to tak raczej nie. No i mi się nigdy jakoś tak to mieszkanie w domach nie... No nie wiem, nie.
Chociaż tak mówiąc, wymarzony dom, właśnie ja nie myślałam pod tym kątem, co ty mówisz, ale ja myślę, że już mam ten wymarzony dom, taki jak chciałam, z pięknym widokiem na wzgórzu, więc myślę, że nic więcej mi nie potrzeba.
Tradycja wyniesiona z domu, którą praktykujesz do dziś.
No i tu będzie tradycja, jeżeli chodzi o prasowanie, bo mój tato dużo prasował, nawet na studiach ja przywoziłam rzeczy, ponieważ nie miałam warunków za bardzo, mieszkałam w kawalerce i nie miałam warunków do prania i później suszenia.
Mimo, ale też dzięki temu mogłaś to robić, bo mieszkaliśmy, my pochodzimy i mieszkamy w Warszawie, rodzice też.
Tak, i miałam bardzo blisko, więc no, cały czas rodzice mi pomagali, jeżeli o to chodzi. I zresztą mój tato bardzo lubi prasować, więc on mi prasował wszystko, i prześcieradła, i majtki bawełniane, wszystko.
On wszystko, nawet skarpety prasuje.
I tak mi zostało do dziś. Ja nie wyobrażam sobie, żeby spać u siebie w domu w niewyprasowanej pościeli. Majtki bawełniane też prasuję, ręczniki wszystko prasowane, więc prasuję wszystko i lubię takie, no lubię ten materiał, kiedy jest wyprasowany.
I ja też będę miała rzecz po tacie. Ja po prostu nie mam sentymentów, jeśli chodzi o wyrzucenie rzeczy. Tak jak ty masz, że czasem o, ta bluzeczka jeszcze coś. U mnie jest ostatnia misja, czyli taka bluzeczka, która jest lekko zniszczona, czy jest zaciągnięta. Ja już wiem, że tego nie założę, albo ma plamę, to nie zostawiam tego na nie wiadomo co. Albo stanowi to dla mnie piżamę, albo ostatni raz po prostu myję tę podłogę, żeby miało tą swoją ostatnią chwilę pożegnania się ze mną i wyrzucam. Bardzo dużo rzeczy wyrzucam, niepotrzebnych, nie gromadzę, nie chomikuję. Lubię mieć właśnie wolną przestrzeń, nie lubię jakichś takich niepotrzebnych rzeczy, czy podniszczonych, czy coś, no to po prostu się pozbywam. A jak nie wyrzucam, no to oddaję znajomym, czy komuś, kto jest zainteresowany taką rzeczą, która już dla mnie, no, straciła jakby datę przydatności, czy coś takiego.
Mhm. No ja sentymentalnie czasami mam z tym problem, ale nawet jak Łucja przyjedzie, to właśnie jest takie dosyć duże oczyszczanie.
Ja jestem od tego, że ja pomagam jej, że mówię, przecież, bo wiecie, to jest tak, że jak się nie nosi czegoś, nie wiem, 2 lata, to już raczej się nie założy, chociaż czasem miałam na przykład jakieś spodnie, które nosiłam jak miałam 13 lat, więc to też nie jest, że wyrzucam wszystko, po prostu coś, co jest naprawdę zniszczone, coś poplamione, nie wiem, jakieś urwane, no to nie ma sensu trzymać, ale jeżeli tą rzecz nosiłam, nie wiem, Nawet jako młoda dziewczyna i moda się zmieniła, ale jest w dobrym stanie, no to zostawię, tak? Ale no nie, i nie lubię też za dużo właśnie tego kupowania, za dużo rzeczy gromadzić. Kiedyś tak miałam z butami, teraz już się naprawdę trochę, no szczególnie, bo kiedyś też mieszkałam tam jakiś czas, przebywałam we Włoszech i tam nie miałam problemu z rozmiarem butów, a tu z racji na to, że mam problemy ze znalezieniem rozmiaru 35, no to też to trochę hamuje tą moją pasję.
Czy to już wszystkie pytania?
Wszystkie już.
No dobra. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli macie ochotę, to odpowiedzcie na nasze pytania w komentarzach. Z chęcią dowiemy się czegoś więcej o Was.
Dowiemy się o Was. <laughs>
Do zobaczenia następnym razem i co?
Zapraszamy na Facebook
I na Instagram.
i jeżeli jesteś nowym widzem, nie zapomnij nas zasubskrybować. Będzie na pewno nam miło wspólnie w kolejnych odcinkach. Buziaki, pa pa!
Pa, pa!